Porozmawiajmy sobie dzisiaj o tym, jak zachowuje się poprawnie zamanifestowany S P. Bo to, że twój S P jest, potem go nie ma, jest, potem go nie ma, nie oznacza, że on jest zamanifestowany. Poprawnie zamanifestowany S P jest cały czas. Więc tak, przede wszystkim wy możecie mu pluć w twarz, on stwierdzi, że to deszcz. Możecie mu mówić, że go nie chcecie, że go nienawidzicie, że z nim nigdy nie będziecie, on do niego to nie dochodzi po prostu. I przez ten tydzień, dzień w dzień, słyszał ode mnie słowo nie, nie kocham cię, nie chcę z tobą być. Przez tydzień, dzień w dzień ja słyszałam od niego rozmowy a propos naszego związku, a propos, a propos powrotu, a propos jakże naszej pięknej przyszłości, jak ja się zmieniłam, jak ja to jestem cudowna, jak ja to jestem wymarzoną dziewczyną i tak dalej. I od trzech miesięcy mój S P słucha ode mnie, że nie będzie powrotu, że go nie kocham, że go nie chcę. I od trzech miesięcy ja słucham od niego, jak on to bardzo mnie kocha, jak on to bardzo mnie chce, jak on to bardzo ze mną chce być. To już wchodzi na taki poziom, że moje przyjaciółki nazywają to obsesją. I mogę go odpychać, a on się nie da odepchnąć.